Otwieram dziewiętnastą zwyczajną sesję Rady Gminy Rzekuń w dniu dwudziestego dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Witam serdecznie Państwa radnych, Pana Wójta, sołtysów, sołtyski, zaproszonych gości, mieszkańców gminy. Stwierdzam, iż zgodnie z listą obecności w obradach sesji uczestniczy piętnastu radnych, co wobec ustawowego składu Rady wynoszącego piętnastu radnych stanowi kworum pozwalające do podejmowania prawomocnych decyzji. Wpłynął wniosek Pana Wójta o wprowadzenie do porządku obrad dziewiętnastej zwyczajnej sesji Rady Gminy Rzekuń jako punktu ósmego rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie wezwania do uzupełnienia adresów przy rozpatrzeniu wniosku. A to Ania tak napisała. Poddaję pod głosowanie wniosek w sprawie wprowadzenia do porządku obrad dziewiętnastej zwyczajnej sesji Rady Gminy Rzekuń punktu ósmego rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie wezwania do uzupełnienia adresów przy rozpoznaniu wniosku. Kto z Państwa radnych jest za wprowadzeniem do porządku obrad punktu ósmego, proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Nie widzę. Dziękuję. Stwierdzam, iż za wnioskiem głosowało piętnastu radnych, piętnastoma głosami za, zero przeciw, zero wstrzymujących się od głosu. Bezwzględną większością głosów punkt ósmy rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie wezwania do uzupełnienia adresu przy rozpatrzeniu wniosku został wprowadzony do porządku obrad. Czy są jeszcze jakieś uwagi do porządku obrad? Nie widzę. W takim razie w związku z wprowadzonymi zmianami zmienia się numeracja kolejnych punktów porządku obrad dziewiętnastej zwyczajnej sesji Rady Gminy Rzekuń i przedstawia się ona następująco. Punkt pierwszy. Otwarcie sesji, stwierdzenie prawomocności obrad, co nastąpiło. Punkt drugi. Przyjęcie protokołów numer siedemnaście na dwa tysiące dwadzieścia pięć, osiemnaście na dwa tysiące dwadzieścia pięć sesji Rady Gminy Rzekuń. Punkt trzeci. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej na lata dwa tysiące dwadzieścia pięć do dwa tysiące trzydzieści siedem. Punkt czwarty. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zmiany budżetu gminy Rzekuń na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Punkt piąty. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zaciągnięcia pożyczki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie na zakup specjalistycznego wozu strażackiego dla O S P Borawe. Punkt szósty. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie nadania nazwy ulicy w miejscowości Sosnowy. Punkt siódmy. Przyjęcie raportu z wykonania Gminnego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych oraz Przeciwdziałania Narkomanii w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w gminie Rzekuń. Punkt ósmy. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie wezwania do uzupełnienia adresu przy rozpatrzeniu wniosku. Punkt dziewiąty. Sprawozdanie z działalności wójta gminy w okresie między sesjami. Punkt dziesiąty. Interpelacje, zapytania Państwa radnych i sołtysów. Punkt jedenasty. jedenasty. Odpowiedzi na interpelacje, zapytania Państwa radnych i sołtysów. Punkt dwunasty. Wolne wnioski, informacje i punkt trzynasty. Zakończenie obrad.
Przechodzimy do głosowania imiennego odczytanego porządku obrad. Chrzanowski Tomasz, jestem za. Dmochowski Stanisław.
Jestem za.
Dziekoński Dariusz.
Jestem za.
Gajda Paweł.
Jestem za.
Kowalczyk Grzegorz.
Jestem za.
Krupka Arkadiusz.
Jestem za.
Mierzejewski Ireneusz.
Jestem za.
Milewska Wiesława.
Jestem za.
Namiotko Jarosław.
Jestem za.
Olech Dariusz.
Jestem za.
Rogoziński Wojciech.
Jestem za.
Suchta Piotr.
Jestem za.
Szarwacki Artur.
Jestem za.
Wojsz Anna.
Jestem za.
Żebrowska Małgorzata.
Jestem za.
Dziękuję. Stwierdzam, że porządek obrad został przyjęty w głosowaniu imiennym w obecności piętnastu radnych, piętnastoma głosami za, zero przeciw, zero wstrzymujących się. Kolejny punkt porządku obrad to jest przyjęcie protokołu numer siedemnaście na dwa tysiące dwadzieścia pięć, numer osiemnaście na dwa tysiące dwadzieścia pięć z sesji Rady Gminy Rzekuń. Protokoły były dostępne do wglądu zgodnie z informacją zawartą w zawiadomieniu o dzisiejszej sesji. Czy są uwagi do protokołu numer siedemnaście na dwa tysiące dwadzieścia pięć? Jeżeli nie, to poddaję pod głosowanie przyjęcie protokołu numer siedemnaście na dwa tysiące dwadzieścia pięć sesji Rady Gminy Rzekuń. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu, proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Nie widzę. Dziękuję. Stwierdzam, iż protokół numer siedemnaście na dwa tysiące dwadzieścia pięć sesji Rady Gminy Rzekuń został przyjęty w głosowaniu jawnym w obecności piętnastu radnych, piętnastoma głosami za, zero przeciw, zero wstrzymujących się. Czy są uwagi do protokołu numer osiemnaście na dwa tysiące dwadzieścia pięć? Nie widzę. W takim razie poddaję pod głosowanie przyjęcie protokołu numer osiemnaście na dwa tysiące dwadzieścia pięć sesji Rady Gminy Rzekuń. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu, proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Nie widzę. Dziękuję. Stwierdzam, że protokół numer osiemnaście na dwa tysiące dwadzieścia pięć sesji Rady Gminy Rzekuń został przyjęty w głosowaniu jawnym w obecności piętnastu radnych, piętnastoma głosami za, zero przeciw, zero wstrzymujących się. Punktem trzecim porządku obrad jest rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej na lata dwa tysiące dwadzieścia piąty do dwa tysiące trzydziestego siódmego. Proszę o zabieranie głosu. Proszę, panie wójcie.
Szanowny Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Wójt Gminy Rzekuń wnosi autopoprawkę do projektu uchwały w sprawie zmian w budżecie Gminy Rzekuń na dwa tysiące dwudziesty piąty rok polegającą na punkt pierwszy. Wprowadza się środki z Krajowego Funduszu Szkoleniowego na szkolenie pracowników żłobka samorządowego w kwocie pięćdziesiąt tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt sześć złotych, dział osiemset pięćdziesiąt pięć, rozdział osiemset pięćdziesiąt pięć szesnaście, paragraf zero dziewięć siedemdziesiąt, paragraf czterdzieści siedem zero zero. Punkt drugi. Zwiększa się wydatki na zadanie pod nazwą zakup montaż krzeseł stadionowych w miejscowości Ołdaki w kwocie dziesięć tysięcy złotych, Dział osiemset jeden, rozdział osiemset jeden zero jeden, paragraf sześćdziesiąt pięćdziesiąt. Punkt trzeci. Dokonuje się przesunięć w ramach planu wydatków jednostek oświatowych w łącznej kwocie czterysta sześćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych, dział siedemset pięćdziesiąt, rozdział siedemdziesiąt pięć zero osiemdziesiąt pięć, dział osiemset jeden, rozdział osiemset jeden zero jeden, osiemset jeden zero trzy, osiemset jeden zero cztery, osiemset jeden zero siedem, osiemset jeden czterdzieści osiem, osiemset jeden czterdzieści dziewięć oraz osiemset jeden pięćdziesiąt. Powyższe zostanie uwzględnione w tekście jednolitym uchwał w sprawie zmian w budżecie oraz wieloletniej prognozie finansowej po uchwaleniu przez Radę Gminy w Rzekuniu. Dziękuję.
Dziękuję. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem zgłoszonej przez wójta autopoprawki? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosu? Dziękuję. Stwierdzam, że autopoprawka do projektu uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące trzydziestego siódmego oraz uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Rzekuń na dwa tysiące dwudziesty piąty rok została przyjęta w głosowaniu jawnym w obecności piętnastu radnych, piętnastoma głosami za, zero przeciw, przy zero wstrzymujących się. Przechodzimy do głosowania imiennego projektu uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące trzydziestego siódmego wraz z autopoprawką. Chrzanowski Tomasz, jestem za. Dmochowski Stanisław.
Jestem za.
Dziekoński Dariusz.
Jestem za.
Gajda Paweł. Kowalczyk Grzegorz.
Jestem za.
Krupka Arkadiusz.
Jestem za.
Mierzejewski Ireneusz.
Jestem za.
Milewska Wiesława.
Jestem za.
Namiotko Jarosław.
Jestem za.
Olech Dariusz.
Jestem za.
Rogoziński Wojciech.
Jestem za.
Suchta Piotr.
Jestem za.
Szarwacki Artur.
Jestem za.
Wojsz Anna.
Jestem za.
Żebrowska Małgorzata.
Jestem za.
Dziękuję. Stwierdzam, iż uchwała w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące trzydziestego siódmego wraz z autopoprawką została podjęta w głosowaniu imiennym w obecności piętnastu radnych, piętnastoma głosami za, zero przeciw, przy zero wstrzymujących się. Punkt czwarty porządku obrad to rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Rzekuń na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Otwieram dyskusję w tym punkcie. Pan wójt, proszę, bo na komisjach rozmawialiśmy, a może sołtysi są zainteresowani, na pewno są zainteresowani.
To ja tak postaram się dość sprawnie zreferować. Generalnie dziesięć tysięcy potrzebujemy na to, żeby te trybuny, to wyszło w autopoprawce, z tego względu, że w chwili obecnej chcemy zakupić trybuny do miejscowości Odaki. Będą zdecydowanie bardziej widowiskowe, będzie ich więcej przede wszystkim, także z budżetu wyasygnowaliśmy te dziesięć tysięcy złotych po to, żeby, żeby ten klub już mógł ćwiczyć tak, jak powinien. pięćset dwadzieścia, pięćset dwadzieścia tysięcy złotych to jest kwota dofinansowania, której pod-, kwota, której potrzebujemy, aby zrealizować zadanie pod nazwą Przepraszam. Budowa sieci wodno-kanalizacyjnej w miejscowości Dzbenin, Topolice, Czarnowiec, Borawa, Laskowiec w gminie Rzekuń. Tutaj zwiększamy o pięćset dwadzieścia tysięcy złotych środków własnych i przypomnę, że całość zadania inwestycyjnego opiewa o kwotę pięć milionów sześćset osiem tysięcy złotych pięćset czterdzieści cztery złote. I to są zadania inwestycyjne, które będą realizowane w kilku miejscowościach na terenie gminy Rzekuń. Pierwsze trzy etapy już są realizowane w miejscowości Czarnowiec, w miejscowości Dzbenin, w miejscowości Topolice. Prace przygotowawcze są dość duże, w Dzbeninie już są wykonywane, natomiast przygotowujemy się do zadania inwestycyjnego w miejscowości Borawa. Tutaj też pierwszy odcinek takiej kanalizacji sanitarnej zostanie rozbudowany. Przypomnę, że tutaj otrzymaliśmy prawie cztery miliony dofinansowania zewnętrznego. Wyasygnowaliśmy środki finansowe, żeby dołożyć do ogródków działkowych w miejscowości Czarnowiec. Tam działkowcy od wielu lat przychodzili, żeby aplikować o te środki zewnętrzne z budżetu Urzędu Marszałkowskiego. Udało nam się takie środki pozyskać, więc będziemy mogli tę sieć wodociągową wybudować. Staraliśmy się wyasygnować też środki finansowe na przebudowę kilku dróg. Jedna jest w miejscowości Kamianka, przebudowa skrzyżowania ulicy Miej i Mazowieckiej w miejscowości Rzekuń, to jest kwota siedemdziesięciu pięciu tysięcy złotych. Ona z pewnością poprawi bezpieczeństwo, szczególnie rodziców którzy, i dzieciaków, którzy chodzą do placówki oświatowej. Projektujemy drogę numer sześćset sześćdziesiąt pięć w miejscowości Rzekuń, to jest ta droga, która prowadzi od Czarnej Dróżki do cmentarza, ponieważ to jest taki ostatni odcinek w centrum, który chcielibyśmy w przyszłości też zurbanizować, bo przypomnę, że mamy projekt parkingu tego górnego u księdza proboszcza, trzeba wykonać jeszcze projekt tej dolnej drogi, jak również parkingu dolnego, tak żebyśmy mogli też zacząć realizować te zadania inwestycyjne. Zaciągamy pożyczkę na zakup specjalistycznego wozu strażackiego dla Ochotniczej Straży Pożarnej w miejscowości Borawy pięćset tysięcy złotych. Tutaj z M S W I A otrzymaliśmy już pół miliona dofinansowania zewnętrznego, sto tysięcy dofinansowania mamy od firmy, która ma stawiać wiatraki w miejscowości Borawe. Rozmawialiśmy z mieszkańcami tej miejscowości, jest zgoda na wiatraki, jest zgoda na przeznaczenie właśnie takie tych środków finansowych. Mamy trzysta tysięcy w budżecie wyasygnowane, dwieście pięćdziesiąt tysięcy to jest środki, które obiecał nam starosta Ostrołęcki i sto pięćdziesiąt tysięcy mamy obiecane jeszcze z Urzędu Marszałkowskiego. Także postępowanie przetargowe musimy ogłaszać na już, natomiast te środki będą do końca roku nam spływały. Po to, żebyśmy mogli ogłosić postępowanie przetargowe, musimy mieć zabezpieczone odpowiednie kwoty. W związku z tym zdecydowaliśmy się, żeby zaciągnąć tę pożyczkę, tak żebyśmy postępowanie przetargowe mogli ogłosić, natomiast skonsumujemy ją w takiej wysokości, ile rzeczywiście tych środków finansowych będzie brakowało. sześćdziesiąt tysięcy chcielibyśmy dołożyć do kostki przy szkole podstawowej w miejscowości Ołdaki. Tam trzeba połączyć te dwa parkingi. No wyszła nam dość spora kwota, jeżeli chodzi o ułożenie tej kostki, więc Tutaj potrzebujemy też środków finansowych. Przypomnę, że otrzymaliśmy dwieście tysięcy dofinansowania z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Gospodarki Wodnej na zadanie przebudowa zbiornika wodnego w miejscowości Zabiele i tutaj sto tysięcy również dokładamy z budżetu gminy, tak żebyśmy mogli zrealizować to zadanie inwestycyjne. Wprowadzamy do budżetu dofinansowanie w kwocie dwieście siedemdziesiąt sześć tysięcy czterysta trzynaście złotych i to jest dofinansowanie Z G D Zaścianek Mazowsza, które będzie przeznaczone na zadanie inwestycyjne termomodernizacja świetlicy w miejscowości Rozwory. I tutaj łączna kwota tych dofinansowań, bo mamy, przypomnę, że już pół miliona, to będzie osiemset dwadzieścia sześć tysięcy czterysta trzynaście złotych i dzięki temu będziemy mogli tam częściowo zmodernizować poszycie, ale przede wszystkim wykonać termomodernizację fundamentów, jak również termomodernizację właściwie całego tego obiektu. Na zewnątrz i część prac wykonać w środku. Dokładamy dziewięć tysięcy do zagospodarowania działki numer trzysta pięćdziesiąt pięć w miejscowości Laskowiec, co pozwoli nam na wykonanie projektu już zagospodarowania przestrzeni publicznej tej dolnej działki, która została nam przekazana przez mieszkańca. Sporo trudności mamy na tej nieruchomości, jeżeli chodzi o samo projektowanie, bo jest to teren zalewowy, ale myślę, że sobie z tym poradzimy. I takie są, to są wszystkie praktycznie zmiany budżetowe. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos w tej sprawie? Nie widzę. W takim razie przechodzimy do głosowania imiennego projektu uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Rzekuń na dwa tysiące dwudziesty piąty rok wraz z autopoprawką. Chrzanowski Tomasz, jestem za. Dmochowski Stanisław.
Jestem za.
Dziekoński Dariusz.
Jestem za.
Gajda Paweł.
Jestem za.
Kowalczyk Grzegorz.
Jestem za.
Krupka Arkadiusz.
Jestem za.
Mierzejewski Ireneusz. Milecka Wiesława.
Jestem za.
Namiotko Jarosław.
Jestem za.
Olech Dariusz.
Jestem za.
Rogoziński Wojciech.
Jestem za.
Suchta Piotr.
Jestem za.
Szarwacki Artur.
Jestem za.
Wojsz Anna.
Jestem za.
Żebrowska Małgorzata.
Jestem za.
Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała w sprawie zmiany w budżecie gminy Rzekuń na dwa tysiące dwudziesty piąty rok wraz z autopoprawką została podjęta w głosowaniu imiennym w obecności piętnastu radnych, piętnastoma głosami za, zero przeciw, zero wstrzymujących się. Punkt piąty porządku obrad to rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zaciągnięcia pożyczki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie na zakup specjalistycznego wozu strażackiego dla O S P Worawy. Otwieram dyskusję w tym punkcie. Nie widzę. W takim razie proszę Państwa radnych o zabieranie głosu. Proszę Pana Wojciecha Rogozińskiego, przewodniczącego Komisji Rewizyjnej, o przedstawienie opinii Komisji w sprawie wyżej projektu uchwały.
Członkowie Komisji Rewizyjnej na wspólnym posiedzeniu Komisji pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę Panią Małgorzatę Żebrowską, przewodniczącą Komisji Budżetu i Oświaty, o przedstawienie opinii Komisji w sprawie wyżej projektu uchwały.
Członkowie Komisji Budżetu i Oświaty na wspólnym posiedzeniu pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę Pana Artura Szarwackiego, przewodniczącego Komisji Infrastruktury Technicznej, Rolnictwa i Ochrony Środowiska, o przedstawienie opinii Komisji w sprawie wyżej projektu uchwały.
Członkowie Komisji na wspólnym posiedzeniu pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę Pana Jarosława Namiotko, przewodniczącego Komisji Skarg, Wniosków i Petycji, o przedstawienie opinii Komisji w sprawie wyżej projektu uchwały.
Członkowie Komisji na wspólnym
Pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Przechodzimy do głosowania imiennego projektu uchwały w sprawie zaciągnięcia pożyczki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie na zakup specjalistycznego wozu strażackiego dla O S P Ubarawy. Chrzanowski Tomasz, jestem za. Dmochowski Stanisław.
Jestem za.
Dziekoński Dariusz.
Jestem za.
Gajda Paweł.
Jestem za.
Kowalczyk Grzegorz.
Jestem za.
Krupka Arkadiusz.
Jestem za.
Mierzejewski Ireneusz.
Jestem za.
Milewska Wiesława.
Jestem za.
Namiotko Jarosław.
Jestem za.
Olech Dariusz.
Jestem za.
Rogoziński Wojciech.
Jestem za.
Suchta Piotr.
Jestem za.
Szarwacki Artur.
Jestem za.
Wojsz Anna.
Jestem za.
Żebrowska Małgorzata.
Jestem za.
Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała w sprawie zaciągnięcia pożyczki z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie na zakup specjalistycznego wozu strażackiego dla O S P Ubarawy została podjęta w głosowaniu imiennym w obecności piętnastu radnych, piętnastoma głosami za, zero przeciw, przy zero wstrzymujących się. Punkt szósty. Porządku obrad to rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie nadania nazwy ulicy w miejscowości Susnowy. Otwieram dyskusję w tym punkcie. Proszę Państwa radnych o zabieranie głosu. Nie widzę. W takim razie proszę Pana Wojciecha Rogozińskiego, przewodniczącego Komisji Rewizyjnej, o przedstawienie opinii Komisji w sprawie wyżejnego projektu uchwały.
Członkowie komisji na wspólnym posiedzeniu pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę Panią Małgorzatę Żebrowską, przewodniczącą Komisji Budżetu i Oświaty, o przedstawienie opinii Komisji w sprawie wyżejnego projektu uchwały.
Członkowie Komisji Budżetu i Oświaty na wspólnym posiedzeniu pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę Pana Artura Szarwackiego, przewodniczącego Komisji Infrastruktury Technicznej, Rolnictwa i Ochrony Środowiska, o przedstawienie opinii Komisji w sprawie wyżejnego projektu uchwały.
Członkowie Komisji Infrastruktury Technicznej, Rolnictwa i Ochrony Środowiska na wspólnym posiedzeniu pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę Pana Jarosława Namiotko, przewodniczącego Komisji Skarg, Wniosków i Petycji, o przedstawienie opinii Komisji w sprawie wyżejnego projektu uchwały.
Członkowie Komisji na wspólnym posiedzeniu pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały.
Dziękuję. Przechodzimy do głosowania imiennego projektu uchwały w sprawie nadania nazwy ulicy w miejscowości Susnowy. Chrzanowski Tomasz, jestem za. Dmochowski Stanisław.
Jestem za.
Dziekoński Dariusz.
Jestem za.
Gajda Paweł.
Jestem za.
Kowalczyk Grzegorz.
Jestem za.
Krupka Arkadiusz.
Jestem za.
Mierzejewski Ireneusz. Milewska Wiesława.
Jestem za.
Namiotko Jarosław.
Jestem za.
Olech Dariusz.
Jestem za.
Rogoziński Wojciech.
Jestem za.
Suchta Piotr.
Jestem za.
Szarwacki Artur.
Jestem za.
Wojsz Anna.
Jestem za.
Żebrowska Małgorzata.
Jestem za.
Dziękuję. Stwierdzam, iż uchwała w sprawie nadania nazwy ulicy w miejscowości Susnowym została podjęta w głosowaniu imiennym w obecności piętnastu radnych, piętnastoma głosami za, zero przeciw, przy zero wstrzymujących się. Punkt siódmy. Porządku obrad to przyjęcie raportu z wykonania Gminnego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych oraz Przeciwdziałania Narkomanii w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w gminie Rzekuń. Otwieram dyskusję w tym punkcie. Proszę Państwa radnych o zabieranie głosu.
Nie widzę. W takim razie proszę pana Wojciecha Rogozińskiego, przewodniczącego Komisji Rewizyjnej, o przedstawienie opinii komisji w sprawie, w sprawie przyjęcia raportu.
Członkowie komisji na wspólnym posiedzeniu komisji pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę panią Małgorzatę Żebrowską, przewodniczącą Komisji Budżetu i Oświaty, o przedstawienie opinii komisji w sprawie otrzymanego przyjęcia.
Członkowie Komisji Budżetu i Oświaty na wspólnym posiedzeniu pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę pana Artura Szarowskiego, przewodniczącego Komisji Infrastruktury Technicznej, Rolnictwa i Ochrony Środowiska, o przedstawienie opinii komisji w sprawie uchwały.
Członkowie Komisji Infrastruktury Technicznej, Rolnictwa i Ochrony Środowiska na wspólnym posiedzeniu pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę pana Jarosława Namiotko, przewodniczącego Komisji Skarg, Wniosków i Petycji, o przedstawienie opinii komisji w sprawie otrzymanego projektu uchwały.
Członkowie Komisji na wspólnym posiedzeniu Komisji pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Przechodzimy do głosowania imiennego w sprawie przyjęcia raportu z wykonania gminnego progra- programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych oraz przeciwdziałania narkomanii w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w gminie Rzekuń. Chrzanowski Tomasz, jestem za. Dmochowski Stanisław. Dziekoński Dariusz.
Jestem za.
Gajda Paweł.
Jestem za.
Kowalczyk Grzegorz.
Jestem za.
Krupka Arkadiusz.
Jestem za.
Mierzejewski Ireneusz. Milewska Wiesława.
Jestem za.
Namiotko Jarosław.
Jestem za.
Olech Dariusz.
Jestem za.
Rogoziński Wojciech.
Jestem za.
Suchta Piotr.
Jestem za.
Szarmacki Artur.
Jestem za.
Kojsz Anna.
Jestem za.
Żebrowska Małgorzata.
Jestem za.
Dziękuję. Stwierdzam, iż raport z wykonania gminnego programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych oraz przeciwdziałania narkomanii w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku w gminie Rzekuń został przyjęty w głosowaniu imiennym w obecności piętnastu radnych, piętnastoma głosami za, zero przeciw, zero wstrzymujących się. Punkt ósmy. Porządku obrad to rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie wezwania do uzupełnienia adresów przy rozpatrzeniu wniosków. Otwieram dyskusję w tym punkcie. Proszę Państwa radnych o zabieranie głosu. Nie widzę. W takim razie proszę pana Wojciecha Rogozińskiego, przewodniczącego Komisji Rewizyjnej, o przedstawienie opinii Komisji w sprawie wyżejnego projektu uchwały.
Członkowie komisji na wspólnym posiedzeniu komisji pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę panią Małgorzatę Żebrowską, przewodniczącą Komisji Budżetu i Oświaty, o przedstawienie opinii Komisji w sprawie przedłożonego projektu uchwały.
Członkowie Komisji Budżetu i Oświaty na wspólnym posiedzeniu pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę pana Artura Szarmackiego, przewodniczącego Komisji Infrastruktury Technicznej, Rolnictwa i Ochrony Środowiska, o przedstawienie opinii Komisji w sprawie wyżejnego projektu uchwały.
Członkowie Komisji Infrastruktury Technicznej, Rolnictwa i Ochrony Środowiska na wspólnym posiedzeniu pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę pana Jarosława Namiotko, przewodniczącego Komisji Skarg, Wniosków i Petycji, o przedstawienie opinii Komisji w sprawie wyżejnego projektu uchwały.
Członkowie Komisji na wspólnym posiedzeniu Komisji pozytywnie zaopiniowali projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Przechodzimy do głosowania imiennego projektu uchwały w sprawie wezwania do uzupełnienia adresów przy rozpatrzeniu wniosków. Chrzanowski Tomasz, jestem za. Dmochowski Stanisław.
Dziekoński Dariusz.
Jestem za.
Gajda Paweł. Kowalczyk Grzegorz.
Jestem za.
Krupka Arkadiusz.
Jestem za.
Mierzejewski Ireneusz. Mielecka Wiesława.
Jestem za.
Namiotko Jarosław.
Jestem za.
Olech Dariusz.
Jestem za.
Rogoziński Wojciech.
Jestem za.
Suchta Piotr.
Jestem za.
Szarwacki Artur.
Jestem za.
Wojsz Anna.
Jestem za.
Żebrowska Małgorzata.
Jestem za.
Dziękuję. Stwierdzam, iż uchwała w sprawie wezwania do uzupełnienia adresu przy rozpatrzeniu wniosku została podjęta w głosowaniu imiennym w obecności piętnastu radnych, piętnastoma głosami za, zero przeciw, przy zero wstrzymujących się. Punkt dziewiąty porządku obrad to sprawozdanie z działalności wójta gminy w okresie między sesjami. Proszę pana wójta o zabranie głosu.
Trzeba, przeczytam Państwu otrzymane dofinansowania zewnętrzne. Mazowsze dla działkowców dwa tysiące dwadzieścia pięć, rozbudowa sieci wodociągowej na terenie R O T w miejscowości Czarnowieś dwadzieścia tysięcy złotych. Mazowsze dla klimatu, poprawa funkcjonalności zbiornika wodnego w miejscowości Zawierę, gmina Rzekuń dwieście tysięcy złotych. Mazowsze na rozwój społeczności energetycznych, analiza sytuacji gospodarczo-energetycznej gminy Rzekuń dwadzieścia tysięcy złotych. Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, zakup wyposażenia służącego zapobieganiu likwidacji zagrożeń środowiskowych na terenie gminy Rzekuń szesnaście tysięcy pięćset pięć złotych i Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej usuwanie i unieszkodliwianie wyrobów zawierających azbest z terenu gminy Rzekuń czterdzieści dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan wójt zapomniał wspomnieć o Teodorowie, a mieszkańcy Teodorowa oglądają sesję. Ja chciałem tylko powiedzieć, że jesteśmy dobrej myśli, może uda się coś pozyskać. Także panie sołtysie, trzymamy rękę na pulsie, walczymy o to, żeby tą świetlicę ukończyć, żeby była ukończona. Dziękuję bardzo.
Panie Przewodniczący, bardzo przepraszam. Rzeczywiście zobowiązałem się, że na każdej sesji będziemy rozmawiali o Teodorowie, a widzę, że kolega sołtys zestresowany siedzi. Natomiast e, rzeczywiście e, mamy dobre wiadomości. Na razie się nie będziemy tak szybko jak miasto chwalili, ponieważ czekamy jeszcze na ocenę, ale jest duża szansa, że w tym roku otrzymamy dofinansowanie zewnętrzne z taką możliwością, żeby w przyszłym dokończyć realizację tego zadania inwestycyjnego. Będziemy mogli już, myślę, że finalnie poinformować Państwa o tym we wrześniu, ale na dzień dzisiejszy czekamy, ale duże światełko w tunelu jest.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Przechodzimy do punktu dziesiątego porządku obrad. To interpelacja zapytania Państwa radnych i sołtysów. Proszę Państwa radnych i sołtysów o zabieranie głosu. Nie widzę. W takim razie płynnie przechodzimy do punktu jedenastego porządku obrad. Odpowiedzi na interpelacje zapytania Państwa radnych i sołtysów, ponieważ ich nie było, to przechodzimy do punktu dwunastego. Kolejny punkt porządku obrad to wolne wnioski, informacje. Jeżeli ktoś chce zabrać głos, to proszę. Nie widzę. W takim razie punkt trzynasty porządku obrad jest zakończenie obrad. Stwierdzam, iż porządek obrad został wyczerpany. Dziękuję Państwu za uczestnictwo w obradach. Zamykam obrady dziewiętnastej zwyczajnej sesji Rady Gminy Rzekuń.